Cześć, dzisiaj zabieram Anię i Was na szybki spacer po Opolu. Przystanek pierwszy, Kazimierz Opolski. Czy Wy też korzystacie z kodów Q R? Bo ja je uwielbiam. Tu mamy budkę angielską, ale po co komu budka, jak nie da się z niej dzwonić? I tak wyglądają spacery ze mną, ciągle na telefonie. A na Placu Wolności fontanna. Bez wody, ale korzystałyśmy ze słoneczka. Tu kolejny kod Q R przy moście groszowym. Czy wiedzieliście, że kiedyś trzeba było zapłacić grosza, żeby przez niego przejść? A tu nasz amfiteatr i szalona Ania. Wielu polskich artystów marzy o tym, aby wystąpić na deskach opolskiego amfiteatru. No to skorzystałyśmy z okazji i też wystąpiłyśmy. <laughs> Tadam! A nad głową Ani ja, znowu przy telefonie. Myślicie, że w końcu mi się rozładuje? Bo nie mam ładowarki. Idealna współpraca. Jedna pracuje, druga świruje. A po wszystkim wróciłyśmy do Donny Sofii, gdzie przywitał nas zawsze uśmiechnięty menadżer Mateusz. Szybki rzut oka na menu, ale i tak wiemy, co zamówimy. Ania poszła w klasykę i zamówiła carbonarę, a ja wzięłam pizzę verde. Chłopaki jak zawsze wypiekli ją wzorowo, jak na Neapolitanę przystało, na cienkim spodzie. I nie mogło zabraknąć włoskich krokiecików ziemniaczanych. Musicie ich spróbować. Zapraszamy!